Widziałeś, co Szatkowski o tobie pisał u Keltuza? Nie wiem, nie interesuje mnie to. Nawet go nie znam. I on mnie też nie zna, więc... To niezły pedofilem.
If you are purity, I am born of filth. You are exalted in faith, I am driven by will. If you are the rock, I am crushing tide. This sermon I wake from coma under the
Mhm. No, to właśnie nie zna. Nie wiem, na jakiej podstawie on stwierdził, że ja jestem pedofilem. S- nie rozumiem. Jakie dowody za tym optują? Jakie przesłanki za tym przemawiają? Ja nie rozumiem. Nie wiem, co on pierdoli w ogóle.
Siema.
Cześć, usiądź mi na mordzie.
Nie, bo masz za brzydką.
Dlaczego? Filmik o me. No i co ten filmik niby sugeruje? Robienie sobie jaj, głupie gadanie, głupie teksty. To nie było ani podtekst seksualny, ani podrywanie, ani jakiś rodzaj... E, nie wiem. Tylko żart. Cześć.
Nie, to
Usiądziesz mi na twarzy?
Nie.
Były to teksty seksualne do osób, które nie powinny być na nie narażone. Ta, bardzo były. Ta, był. Mhm, poniżej lat dwunastu. Omegle to były żarty. No oczywiście, że tak. To były nieprzemyślane teksty mówione dla beki. I tyle.
Dobra. Dobra, przepraszam.
Niedobrze. No, to możemy się pocałować. <laughs> Widzicie? Teraz się nie przyznaję do niego. To wyraźnie słychać i widać. No jak ktoś tego nie rozumie, to jest widocznie opóźniony.